Witajcie, moi drodzy widzowie. Wiem, że mówiłem, że będę nagrywał filmy takie typu pogadanka na zewnątrz. No i naprawdę chciałem to zrobić. Niestety przeziębienie nie odpuszcza. Wczoraj i dzisiaj czułem się tak źle, że nie byłem w stanie właściwie, znaczy byłem w stanie, ale nie byłem w stanie się zmusić do tego, żeby ubrać się i wyjść do apteki. Udało mi się to dopiero dzisiaj wczesnym popołudniem. Kupiłem sobie leki i już powoli czuję się jakby nieco lepiej. Natomiast na pewno nie czuję się jeszcze dostatecznie dobrze, żeby łazić po mieście z kamerą. A jak sobie pomyślę, że w poniedziałek w tym stanie muszę iść do roboty, to mi po prostu się flaki przewracają. Wyobraźcie sobie, że byłem w aptece wczoraj. Naprawdę, z gorączką miałem ze 39 stopni. I poprosiłem o coś, jakiś środek na przeziębienie, który nie zawierałby kwasu acetylosalicylowego, bo przy niewydolności nerek to nie jest najlepszy pomysł, bo ta substancja trochę szkodzi na nerki. <clears throat> I żeby nie zawierał paraefedryny, bo ona z kolei nie jest dobra przy dolegliwościach serca. Bo może spowodować, że tak powiem, nakręcenie, wzrost ciśnienia, przyspieszenie rytmu serca i tak dalej. Kobieta, <clears throat> z którą rozmawiałem, twierdziła, że jest farmaceutką. Zamiast doradzić mi odpowiednie lekarstwo, to zaczęła mnie pouczać, że nie mówi się paraefedryna, tylko pseudoefedryna. Pani chyba się, że tak, gdyby była mężczyzną, to bym powiedział, że z własnym penisem się na łby pozamieniała, ale była kobietą, więc nie wiem, z czym się pozamieniała na łby. Natomiast to zachowanie było bardzo, bardzo nie na miejscu. Bo jeżeli przychodzi człowiek chory i chce kupić lek, który ulży mu w cierpieniu i w chorobie, to trzeba mu ten lek sprzedać, a nie zajmować się jego dokształcaniem. A skoro pani aptekarka była taka mądra, czy jest taka mądra, to powinna tą wiedzę wykorzystać, żeby mi doradzić odpowiedni lek, który mogę kupić. Poza tym, skoro od razu wiedziała, o jaką substancję mi chodzi, to po co ten kretyński wywód? No właśnie. Co było cechą charakterystyczną tej pani? Niestety nie była to młoda osoba. Wyglądała na kilka zaledwie lat przed emeryturą. To jest taki wiek dla kobiety, kiedy następuje klimakterium, aktywność hormonalna znacznie spada i większość kobiet wtedy jest nie do zniesienia, bo im się robi kiełbie wełbie, tak samo jak nastolatkom, i są emocjonalnie niestabilne. Jeżeli ktoś się ze mną nie zgadza, to bardzo <coughs> Współczuję, ale takie są fakty medyczne. Można sobie sprawdzić. Podsumowując, z powodu choroby, jeżeli bym chrypiał, kaszlał, no to musicie mi wybaczyć, bo tak po prostu musi być. Alternatywą jest <laughs> przerwanie nagrywania na kilka dni, a tego nie chcę robić, bo jestem zadowolony, że udaje mi się utrzymać taką częstotliwość jeden film dziennie. Natomiast co do starszych osób, niestety problemy z niestabilnością emocjonalną to nie jedyny problem. Oto znalazłem artykuł, w którym jest mowa o tym, jak kobieta w wieku 78 lat w miejscowości na Podkarpaciu, w miejscowości Humniska, prowadząc samochód osobowy, po prostu wjechała w dzieci wracające ze szkoły. Najzwyczajniej w świecie rozjechała ich jak żabę na drodze. Jeden chłopczyk odbił się od jej samochodu, przywalił siatkę ogrodzeniową, ciężko poraniony trafił do szpitala, ale wyżyje, no być może będzie kaleką, ale przeżyje. Natomiast jego kolega niestety nie przeżył. Pomimo długiej reanimacji, prawie godzinnej, nie udało się go uratować. No i zastanawiam się, kto pozwolił tej kobiecie prowadzić samochód. W którym roku ona zrobiła prawo jazdy? 50 lat temu? I dlaczego nikt nie wpadł na taki pomysł, że kierowca w tym wieku stanowi zagrożenie? Wypowiada się tutaj dziadek tego zmarłego chłopca, że czekał na niego w domu z obiadem, a tu nagle telefon, że coś się stało. Dziadek wybiegł, zobaczył dziecko całe we krwi. To jest ten chłopiec, który przeżył. Drugi chłopiec niestety zmarł, nie odzyskując przytomności. Na razie pani kierowca, czy też jak to lubią feministki, pani kierowczyni, chodzi sobie po wolności, cieszy się życiem, nikt jej nie posadził. Dlaczego, ja się pytam? Czy może jest znaną dziennikarką albo politykiem? Bo w Polsce jest taka praktyka, że jak ktoś jest znanym dziennikarzem, nazywa się na literę N, nie będę mówił nazwiskami, bo jeszcze mnie łajdak do sądu poda, i jedzie samochodem bez badań technicznych, z zabranym prawo jazdy, nawalony jak szpadel i przejeżdża na pasach kobietę, robi z niej placek, to wtedy nie idzie siedzieć. Dostaje wyrok w zawiasach, bo jest znanym politykiem, dziennikarzem. Jeżeli ktoś jest znanym politykiem i publicznie niszczy własność innego człowieka, to również policja go nie zatrzymuje.
Tylko stoi i się patrzy jak, za przeproszeniem, penis na weselu. A więc, jak widzimy, w Polsce powoli się wykształciła nowa burżuazja i to jest bardzo, bardzo złe. Ale postanowiłem zastanowić się nad tym, czy seniorzy rzeczywiście stanowią zagrożenie na drodze, bo na zdrowy rozum stanowią. Jeżeli ktoś zrobił prawo jazdy 40 lat temu, to zapewne połowę tego, co się nauczył na kursie na prawo jazdy, zapomniał, a druga połowa straciła aktualność, bo się zmieniły przepisy. A więc jeździ tak, jak ktoś, kto nigdy nie czytał kodeksu ruchu drogowego. Z drugiej strony biologia człowieka działa w taki sposób, że osoba starsza ma dłuższy czas reakcji, gorszą orientację w otoczeniu i w tym, co się dzieje, gorszy wzrok, gorszy słuch i po prostu z uwagi na ograniczenia biologiczne starszy człowiek <coughs> nie może być tak dobrym kierowcą jak młodszy. Czy <coughs> to jest źle? No nie, to nie jest wina <coughs> tych osób. Po prostu tak działa organizm. Oj. Czekajcie, muszę zrobić cięcie, bo kaszlenie mnie dopadło. No, może już. Będę mówił nieco ciszej, to może mi będzie lepiej. Sięgnąłem więc do statystyk. Znalazłem je na stronie Autoświat i zostały one zaczerpnięte z Biura Ruchu Drogowego Komendy Głównej Policji oraz małego rocznika statystycznego, czyli są to dane wiarygodne. Pierwsza tabelka, ta, którą teraz widzicie, przedstawia liczbę wypadków na 10 tysięcy osób populacji naszego kraju w rozbiciu na grupy wiekowe. Pierwsza grupa wiekowa to 0 do 6 lat. Co ciekawe, osoby w tym wieku od 0 do 6 lat również zdarzało im się spowodować wypadki drogowe, czyli no, niemowlak to nie mógł kierować samochodem, tak, bo nie był fizycznie w stanie, ale jakiś sześciolatek kierował najwyraźniej samochodem i spowodował wypadek. Kolejna grupa wiekowa również zaskakuje, 7 do 14 lat, 1,1% Znaczy wypadku, 1,1 wypadku. Następna grupa 15 do 17, 2,7. Te trzy grupy wiekowe w ogóle nie powinny siedzieć za kierownicą. Od 0 do 17 lat człowiek nie może mieć prawa jazdy, więc co do jasnej cholery te osoby robiły jako kierowcy, że spowodowały wypadek? Następna grupa wiekowa to ta grupa, w której już można mieć prawo jazdy, można legalnie kierować pojazdem mechanicznym. I co ciekawe, w tej grupie jest wypadków najwięcej. To grupa 18 do 24 lata, aż 18,4 wypadku. Następna grupa 25 do 39, 10,4, czyli całkiem tak zauważalnie mniej. Następna grupa wiekowa 40 do 59, 7,3 wypadku i powyżej 60 tylko 4,9, czyli jak widać <clears throat> najbardziej niebezpieczni są kierowcy w wieku od 18 do 24 lat. Dlaczego? Dlatego, że są młodzi, mają dobry refleks, dobry czas reakcji, pamiętają przepisy, wydaje im się, że w każdej sytuacji sobie poradzą. Niestety brak im doświadczenia. Tego właśnie doświadczenia, które pozwala przewidzieć to, czego przepisy i nauka nie przewidują. Wiem to, moi drodzy, z własnego życia, że właśnie doświadczeniu zawdzięczamy coś takiego, że czasami wchodząc w jakąś sytuację, która pozornie wydaje się całkiem normalna, czujemy gdzieś z tyłu głowy taki brzęczyk alarmowy, że coś złego się może stać. Natomiast jeszcze ciekawsze są statystyki określające te same zmienne, tylko że dla grupy wiekowej od 60 do ponad 80 lat, właściwie 80 do oporu. Czyli to jest ta statystyka, która interesuje nas w przypadku tej pani. 60 do 64 lat 4,42 dwie setne wypadku. 65 do 69 3,55, 70 do 74 2,99, niecałe 3, 75 do 79 2,79, 80 do 84 2,5 i ponad 80 lat zaledwie 0,86 wypadku. A więc jak widzimy, najwięcej wypadków powodują kierowcy w grupie seniorów pomiędzy 60 a 64 lata i 65 a 59 lat. Z czego to wynika? No moi drodzy, z tego, że osoba po 70 już rzadko prowadzi samochód. To są bardzo nieliczne przypadki, kiedy senior w tym wieku jest jeszcze dostatecznie sprawny, żeby samodzielnie kierować pojazdem i żeby rodzina mu na to pozwoliła. Osoby po 80 to już w ogóle w granicach błędu statystycznego. Natomiast czy te dane zarówno z pierwszej tabeli, jak i drugiej są wiarygodne? Myślę, że nie do końca. Żeby sobie odpowiedzieć na pytanie dlaczego, trzeba sobie uświadomić, że osoby, które teraz mają w okolicach 70 lat, <coughs> to tak na szybko licząc, 20 lat miały w okolicach, no mniej więcej w pierwszej połowie lat 80. Pamiętam dobrze te czasy i teraz młodym ludziom się może wydawać, młodym to znaczy urodzonym po roku powiedzmy 95, może się wydawać, że no, to jest normalne, że zdajemy maturę, mamy 18 lat, idziemy na kurs prawo jazdy, robimy sobie prawo jazdy i potem staramy się kupić samochód, żeby się przemieszczać po kraju. No i to jest teraz w dzisiejszych czasach rzeczywiście normalne. Natomiast w pierwszej połowie lat 80. było zupełnie inaczej. Samochód był nie tak jak teraz narzędziem do przemieszczania się, tylko wyznacznikiem luksusu. Tylko osoby, których status materialny był powyżej przeciętnej i do tego jeszcze miały znajomości, żeby sobie załatwić talon na samochód, bo wtedy nie mogłeś po prostu iść do salonu i kupić sobie samochodu. Jeżeli chciałeś kupić go w normalnej cenie, musiałeś mieć talon. Talon mogłeś dostać w zakładzie pracy. Oczywiście talonów nigdy nie starczyło dla wszystkich, więc dostawali wybrani. Mogłeś też uzbierać bardzo dużo pieniędzy w porównaniu do zarobków i kupić sobie samochód na giełdzie. Tak czy siak, tylko osoby albo zasłużone, albo wyjątkowo dobrze sytuowane materialnie mogły sobie pozwolić na posiadanie samochodu. Dlatego też posiadała go mniejsza część społeczeństwa. Raczej Bardzo rzadko się zdarzało, żeby w rodzinie był więcej niż jeden samochód. To nie te czasy co dzisiaj, że ojciec ma jeden, matka ma drugi, a dorosły syn lub córka trzeci. Wtedy był jeden samochód w rodzinie. W związku z tym tylko jedna osoba z rodziny miała potrzebę mieć prawo jazdy, bo kurs prawo jazdy wtedy też kosztował niemałe pieniądze w porównaniu z zarobkami. A zatem, jeżeli jakiś dorosły obywatel PRL-u nie chciał bądź nie mógł jeździć samochodem, bo nie miał samochodu, albo samochód miał jego współmałżonek <coughs> i prawo jazdy, to po prostu taki człowiek kursu prawo jazdy nie kończył i nie robił prawka. Dlatego myślę, że mniejszość z grupy osób powyżej 60 roku życia czy 65, mniejsza część ma prawo jazdy, bo je zrobiła, kiedy była osobami młodymi. Dzisiaj nie sądzę, żeby osoby powyżej 65 roku życia często się zapisywały na kurs prawa jazdy, bo po prostu pewnie nie wierzą, że go skończą. Ale spokojnie, drodzy seniorzy, wystarczy jechać powoli, nauczyć się przepisów i dać sobie radę. Jeżeli ktoś potrafił stać 5 godzin w kolejce po pasztetówkę z trocin i papieru toaletowego i wody, albo ustawić antenę z balkonu na chorągwicę, to i poradzi sobie z obsługą samochodu. Natomiast tak sobie myślę, że mam pewne propozycje, co zrobić, żeby w ogóle zmniejszyć liczbę wypadków. Właśnie propozycje oparte o te statystyki. Dla osób, uważam, moi drodzy, po 65 roku życia, z uwagi na, tak jak mówiłem, uwarunkowania biologiczne, powinny być obowiązkowe badania lekarskie co rok. Takie same, jakie zdaje się zapisując się na kurs prawa jazdy. Badanie sprawdzające wzrok, słuch, sprawność motoryczną, plus test z wiedzy o przepisach ruchu drogowego aktualnych. Placu manewrowego <coughs> myślę, że jazdy już nie trzeba by zdawać, bo jeżeli ktoś jest sprawny psychomotorycznie, ma samochód od kilku bądź kilkunastu lat, zna przepisy, to raczej sobie poradzi.
Druga grupa, która powinna podlegać odrębnym przepisom, to jest właśnie ta grupa 18 do 24 lata. Najwyraźniej, moi drodzy, w tej grupie wiekowej bardzo wielu młodym kobietom i mężczyznom popierniczyło się w bani i gra Need for Speed weszła im zbyt głęboko. I wydaje im się, że są na planie filmu Mistrz kierownicy ucieka albo tego z Denzelem Washingtonem, gdzie grał kierowcę. Niestety zapomniałem tytułu, bo jestem już stary i pamięć nie najlepsza. Te osoby, czyli młodzi kierowcy, powinni mieć zmniejszony pakiet punktów karnych, które mogą zebrać, na przykład do 15. Dlaczego? Dlatego, moi kochani, że jeżeli taki młody człowiek poczuje w sobie powołanie do bycia rajdowcem, tak jak pan, który rozwalił się na moście Dębnickim w Krakowie, to prawo stwarzałoby możliwość usadzenia takiego dżentelmena bądź damy tak skutecznie, żeby dopóki po raz kolejny zrobi prawo jazdy, to miał czas na przemyślenie. <coughs> Oczywiście można jeździć bezpiecznie, można jeździć powoli i wtedy się nie nałapie punktów karnych. To takie proste. Wystarczy przestrzegać przepisów. Oczywiście, jeżeli ktoś chce się ścigać, no to jest to hobby takie samo jak każde inne, ale należy je realizować tak, jak zasady bezpieczeństwa i prawo to dyktuje, czyli na torze wyścigowym. Na pewno w Polsce są takie obiekty, gdzie można sobie przyjechać i legalnie się pościgać. Ja na przykład mam spośród wielu hobby, jednym z nich jest strzelanie z rewolweru czarnoprochowego. I też jak chcę sobie postrzelać, to nie idę na przedblok i nie pykam sobie do gołębi i psa sąsiada. Tutaj w tym miejscu pozdrawiam Perełkę. Chociaż zawsze na mnie szczeka, to jest miłym psem i dobrze, że jest. Mieszka obok mnie, bo przynajmniej przepłasza jakichś dziwnych ludzi, którzy się kręcą po klatce. Tylko jak chcę sobie postrzelać, to idę na strzelnicę. Płacę za wynajęcie stanowiska i sobie strzelam. I dzięki temu nie zrobię sobie krzywdy albo komuś. Tak samo powinno być z wyścigami. Policja, co prawda, od pewnego czasu słyszę, że z wielkim samozaparciem ściga uczestników nielegalnych wyścigów. Moi drodzy, panowie policjanci i panie policjantki, czy naprawdę Tak trudno to zrobić skutecznie, bo ciągle wyścigi takie się odbywają. Więc stąd wnoszę, że coś wam nie pykło w tym planie. Jeżeli ja mógłbym coś poradzić, sprawcy takich wyścigów, czy raczej uczestnicy, a później sprawcy po złapaniu, umawiają się zapewne na jakichś forach internetowych. Wystarczy się na takie forum zapisać. Wystarczy wysłać młodą, ładną policjantkę, taką pogadaną, nie taką jak większość, która ma, no większość kobiet, które służą w policji, na służbie ma taki wzrok, że ogień by zamieniły w kostki lodu. Natomiast jak jest jakaś miła, jak to się na wsi mówiło, pogadana, to wysłać ją na przykład do baru, <coughs> gdzie tacy przyszli nielegalni rajdowcy się spotykają i dowie się zaraz gdzie, kto i z kim. Naprawdę, gdyby, moi drodzy panowie policjanci, panie policjantki, gdyby chodziło o znieważenie pewnego pomnika w kształcie schodów albo o ochronę pewnej willi na Żoliborzu, to notabene człowiek, który nie umie zadbać o własny dom, w jaki sposób chciałby zadbać o państwo? Oto jest pytanie. No więc, gdyby chodziło o ochronę willi na Żoliborzu, to radzicie sobie doskonale. Jest tak obstawiona czasami, że mysz by się nie prześlizgnęła. Jak ostatnio zobaczyłem zdjęcie, to ja nie wiedziałem, że w Warszawie policja ma aż tyle radiowozów. Tak więc wystarczy chcieć. Ja przypomnę, że nie ma obowiązku posiadania samochodu. To jest przywilej. I jeżeli ktoś nie umie z tego korzystać, to ten przywilej powinien mu być zabrany, ponieważ inni uczestnicy ruchu drogowego mają prawo czuć się bezpieczni. Te dzieci wracały ze szkoły. Mieli po 11 lat, czyli pewnie byli świeżo po zajęciach, gdzie pani nauczycielka im mówiła, że jak jest czerwone, to trzeba stać, jak jest zielone, to można iść. Mówiła im, którą stroną chodnika się idzie i którą stroną jezdni, jak nie ma chodnika. I co? I na co to wszystko? Na nic. Bo 78-latka wsiadła do samochodu, który zamieniła w śmiercionośny pocisk i zabiła 11-letnie dziecko. Pani kierowczyni 78-letnia. Nie wiem, ile życia pani jeszcze zostało, ale mam nadzieję, że do końca tego życia będzie pani mieć wyrzuty sumienia i że już prędzej sobie pani <coughs> rękę odgryzie, <coughs> niż siądzie za kółko. <coughs> Muszę kończyć, bo mnie dusi. <coughs> Pozdrawiam, Strzałka.